Sława bracia!
Witam was wszystkich serdecznie.
Ja mam Karguel i lubię wodę.
A ja jestem Zyragon i lubię granaty.
O, w dupę. Nie wiedziałem, że ty zrobisz serię. No nic.
Oto jest pierwszy film z serii Średniowieczna Terraria, w której będziemy budowali budowlę w stylu średniowiecznym, normalnie grali w Terrarię, walczyli z bossami itd., itd. Nasze odcinki nie będą zbyt długie, ponieważ nie lubimy monotonii oraz tworzenia długich, bezsensownych odcinków, w których są pokazywane rzeczy, które nie są zbyt ciekawe. Wolimy za to obrobić film i wrzucić filmik do 15 minut.
Dlatego nasze filmiki będą prawdopodobnie takie właśnie pocięte na kawałeczki, że wyróżnione będą tylko te najlepsze sceny.
Przestało padać, więc ściągnę kapelusz.
Okej. A ja zrobię wodospad.
A co do
Który
i tak, żeby nie było, nagraliśmy poprzednio filmik instruktażowy, w którym pokazywaliśmy, jak wygląda nasz świat oraz nasze plany, ale ja jeszcze szybko przypomnę.
gówniany.
Tutaj po lewo mamy dwie góry. Na jednej ja zamierzam wybudować moją wieżę, a na drugiej Karguel zamierza wybudować karczmę. Tutaj zamierzam postawić wioskę wikingów. Tutaj jest jeszcze do ustalenia. I tak, pomiędzy odcinkiem instruktażowym oraz tym pobawiliśmy się w budowanie i zbudowaliśmy ten oto hotel dla NPC-ów, prowizoryczny oczywiście, i zbudowaliśmy naszą pracownię. A i oczywiście spawn, taki bardzo w naszym stylu.
No, trafiliśmy na taką fajną właśnie tutaj, nie wiem, czy to nazwać, no święte miejsce, to może
Takie święte miejsce. To jest najprawdziwsza świątynia myślenia. To jest... Nie wiem, czy znacie ten tekst, ale facet jest nieśmiertelny w trzech przypadkach. Kiedy ogląda mecz, uprawia seks oraz korzysta z ubikacji. Tak więc idąc tym tokiem rozumowania, to jest nasze nieśmiertelne miejsce. I w
ze spłuczką na górze.
tym odcinku planujemy pójść tuż za tą korupcję, gdzie mamy biom śnieżny. Po to, aby zdobyć nasz ekwipunek. Tak więc ja już się na razie zamykam i u mnie też będzie cięcie.
Honor.
<laughs> O, ty, świetnie, że to nagrywałem. Precz mi stąd, pajace. Niczym Zyriusz do Regulusa.
O, już więcej. Więcej przebiegłeś. W sumie stąd możemy też trochę pozbierać drzewek. Ty jeszcze masz bumerang?
Owszem.
Dobra, dawaj, dawaj.
Dobra, dawaj, dawaj! Paszo!
Na Ruś.
Paszo!
Dobra, no to jesteśmy już na śnieżnym biomie.
A dojść... A wejście tutaj jest gorsze od granicy Korei Północnej z Południową. I do tego Chinami.
A wiesz, ile państw jest między Finlandią a Koreą Północną?
Tyle, ile wchłonęła Rosja?
No, <laughs> w sumie tak, bo to Rosja. Jedna, jedyna.
Chodź. Wow.
Ja chcę trochę tego śniegu wziąć ze sobą, bo przyda.
Bo jak wiadomo, w Polsce śniegu nie ma. Co ja zrobiłem?
Życie.
<laughs> Rzuciłem, <laughs> tak, rzuciłem liną.
To była lina, tak? Życie liną. O, w dupę. Ja nie mam tych normalnych potionów.
Ciekawe dlaczego. O cholera, zaspadasz.
Moje szekle. Angry.
Ty no, stary.
O, jest jakieś poczynanie.
Stary, chodź. Weź sobie potiona i no... Nie rób mi wiochy.
O, dzięki wielkie.
Co ja robię? Hopsa.
Dobra, sądzę, że powinniśmy kopać właśnie w tej dziurze, która była tuż obok.
A, bo nie mogę.
O, tutaj, tak.
To znaczy?
Tutaj, gdzie wpadł ten posiadacz szekli. Czyż to nie jest jakaś aluzja co do szekli? Wiesz, oni wyrzucają szekle, a tutaj... Wiesz, zombiaki wyrzucają szekle, jest ich wszędzie, wyrzucają kasę, no to jest... Wiesz, jakieś nawiązanie do czegoś, nie sądzisz? No pomyśl, kto ma przy sobie szekle?
Nie mam pojęcia.
Cholera!
Za dużo tych. A, dostałeś z tego Poisonu.
Nie! To było takie niefortunne.
Dobra, to ja sobie sam tutaj.
Dobra, zaraz dołączę do ciebie. O! Ty, jaki fart.
Co się zdarzyło?
Ty, dokopałem się tak Ty, dokopałem się perfidnie do skrzyni.
Znaczy?
Ty, ładnie. O ja. Ale mam ciekawą sytuację, noszę dwie pary butów naraz.
Daj mi jedno.
Co za biedak.
Ja termosów nie mam.
O, złoto. A nie. Cholerne światło. Dobra, co ci rzucić? A, to ci rzucę, bo wolę lodowe.
A, lodowe dostałeś.
Co?
Czy na pewno lodowe dostałeś z tej skrzyni?
No tak. Ty, patrz, pa. A, <laughs>
O!
ty. Pa, co tam jest, widzisz to?
Jellyfish, ja pierniczę znów. Kolejny. No.
Ty, patrz. To jest starożytny wikingowy cmentarz.
Co jest? O.
Patrz, patrz, co się robi z takimi.
No.
Odejdź stąd. Ty co żeś zrobił?
Bo ja spadłem, bo mnie zrzucił ten bat. Dobra, to idę sprzedać te rzeczy moje.
Cholerny bat.
O.
Ło! Jaki fart! Ty, ale nie bez powodu O cholera. Nie bez powodu granaty są przeze mnie takie uwielbiane, ale teraz to mi one wręcz życie uratowały. Proszę, to się nazywa walka. Ty, no nie wierzę, oni tam znowu są.
Kto znów tam jest?
Wikingowie.
Ty, i zgadnij, co mi wylotało.
Z nich czy z tego?
Z wikingów.
Co?
<laughs> Gdzie to jest? A, <laughs> zemsta!
O, już mam helmet, to mogę zapierniczać jak szalony.
Ty no...
A, prawie przeskoczyłem cały
Dlaczego oni się tam ciągle respawnują? Poszedłem i po chwili kolejny się zjawił. Co oni chcą, żebym na nich grindował? Wiesz, akurat w lodowych biomach to raczej, wiesz, opłaca się iść na boki, aniżeli
dół.
na górę dół. Tak został po prostu stworzony biom. Podobnie sprawa ma się kobiet. Nie należy oceniać, po prostu należy przywyknąć. O! No proszę, Life Crystal tu jest nawet. W końcu będziemy porówno.
No. Tu pierwszy? Nie, nie będziemy.
Tak, mój pierwszy raz.
Bo już mam 140.
120.
Ty byłeś w tym? W tej takiej dziupli? Chyba nie było cię. Więc ja sobie tutaj zobaczę, co to jest.
<laughs> 140. Mam wiele większego farta od ciebie.
Już?
No?
Nie dość, że z tymi gównianymi skrzynkami, to jeszcze...
Cholera mać. Kurw!
Oj.
No nie wierzę. Noż nie można się chwilę zagapić.
Tu jest. No te
Cholera, Biedronka.
double jumpy.
Zemszczę się na żywność o produkty o wątpliwej jakości. Wątpliwa jak... Ty, no proszę, kolejna skrzynka.
Tutaj co jest ciekawego? O, white mushrooms. Myślę, że już... Chociaż nie, rotten chunki. Ja wiesz co? Pójdę pofarmić trochę tego. Trochę rzeczy w korupcji.
Uuu, łyżwy. Ice Machine.
Tak?
Ty i dynamit, pięknie.
O, no to mamy już dwie.
O, jeszcze Recall Potion. Ty, hak mi wypadł. Pięknie.
Szkoda, że tego nie nagrywałem.
Nie! <laughs> Byłem tak daleko. <laughs> Ty, ale patrz, najważniejsze.
Boże.
Ty, jaka pompa. Miałem na kursorze tą maszynę do lodu.
A wziąłeś te rzeczy?
I ją przeniosłem ze sobą.
A, i nie wziąłeś?
Nie, przeniosłem ją ze sobą.
A.
<laughs>
Ładnie. Tak więc my skończyliśmy właśnie latać po jaskiniach w śnieżnym biomie.
Ja skończyłem z pełnym EQ bez powietrza.
Mamy dwa Ice Machine. No ja w sumie też tam nie nagrywałem tego, ale też skończył mi się już tlen.
Och, jej pada.
I o. To jest śnieg z deszczem, bo trochę postawiłem śniegu tutaj.
Tak bardzo po polsku.
On się na pewno...
Śnieg z deszczem to jest klasyczna polska pogoda.
On nam się na pewno
Tak więc tym oto akcentem zakończymy pierwszy odcinek Średniowiecznej Terrarii.
rozrośnie.
Jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, dawajcie łapki w górę i tak dalej, i tak dalej. Tak więc do następnego odcinka, w którym prawdopodobnie pójdziemy na Eater of Worlds. Tak więc dziękuję za oglądanie.
Tak.
Do zobaczenia.
Bywajcie.